Zaczynamy nowy dzień. Ojej. I nikt mnie nie wita. Ale zauważyłam jedne uszka, to już dobrze. O, jedne i drugie uszka. O, i chyba trzecie w narożniku. Dobrze widzę? Czy tam siedzi Lukrecja? Ach, nie mogę stąd dosięgnąć. Ale patrzcie. Raz, dwa, cześć chłopaki. Widzę, że jesteście kotkami tutaj wysokościowymi. Będę z wami miała trzy światy, tak? Żeby was łapać? No nieźle. No dobra. Akurat dziś to, to macie teraz spokój ode mnie, wiecie? Chłopaczki. No cześć. Dzień dobry, jak w tym pokoju jest? Fajnie, nie? Inna jakość obsługi. Łysa będzie musiała skakać tu po piętrach, po drabinach, zanim was złapie. No, będzie się działo, nie? A tam jest Lukrecja. Ja przez tą kamerę to nie widzę, ale tak mi wygląda, bo dupka za słupka, a tu kawałek uszka. No to miejsce jest akurat dobre, ja lubię tam w nim łapać, ale na razie nie będę. Słyszałam, że rozrabialiście. No to prawidłowo, superaśnie. <laughs> Dobrze, słuchajcie, nastawiłabym jakoś na was, bo to może być ciekawe, że jak ja tu będę wam sprzątać... O, już poszedł. Już poszedł. No to się nie da tak nastawić. No trudno. Jeden kotek całkiem się schował za słupek niestety. Ale drugi <laughs> też akurat tak, kurczę. No niuńki, nie widać was dobrze. Aj, aj, aj. No trudno. Także nudy na pudy. Zobaczymy, czy one będą coś reagować. Co tu się porobiło? No tak się wzięło i zahaczyło, że wiecie co? Aż kurczę.
O, zniknął. No ładnie. Całe moje nastawianie na nic. Tak? O, tam są kotki. Tam są koteczki, szproteczki. No hej, szafranku. Zapraszam cię, kochanie. Chodź, zobaczysz, co ciotka robi. Ciotka się grzebie w kubeczkach, jak zwykle. No i co? Nudy na pudy? A co byście powiedziały na wędeczkę? Co? Poproszę Ewę, żeby zrobiła o tej wędce post, bo to nie jest wędka z Zooplusa. No zobaczcie, co to takiego? Co tu jest? No, co to? Hej, chłopaki. Hej, chłopaki. Co to takiego? Co to, co to? Fajne rzeczy. A gdzie trzeci chłopaczek? O, jest! No proszę, wszystkie. No to mamy kotki, słuchajcie, piętrowe. Czyli ja mam po prostu większą zabawę z nimi. No.
Taka fajna zabawka. Kto tu przyjdzie? Kto tu przyjdzie do tej zabawki? No kto? Kto się będzie bawił? Kto się będzie bawił? A ty na mamusie tam, tak? O, wszystkie. <laughs> Wszystkie ciężko przestraszone. A tu, zobaczcie, tu lata, no. Daleko od was lata ptaszek. Fajnie. Żeście się tam pochowały, kurczę. Jak ja mam być filmowcem w takich warunkach? <laughs> Dobra. Oj, Boże, Boże, tak mi teraz za Aneczkami jest smutno. Dobra, niunki, to siedźcie tam. Miłego dzionka. O, tak sytuacja wygląda. Obserwują mnie, obserwują chłopaki. <laughs> Kminek, szafranek, Anyżek i Lukrecję dupkę tylko widać. Ja się tu za wami naganiam, co? Nawet boję się o tym myśleć. Chodźcie na dół, chłopaczki. Chodźcie, chaszczaki. Chaszczaki, chłopaki. No chodźcie, ja was tak lubię. No, nie było tak źle podczas sesji, ale wy tak rośniecie. I wy jesteście takie puchate już, że normalnie to jest aż nieprzyzwoite, żeby tak pięknie się rozwijać, wiecie? Też bym tak chciała. Że taka być z dnia na dzień coraz piękniejsza, tylko nie coraz bardziej puchata. <laughs> Albo puszysta. Wręcz przeciwnie. Dobra, życzę wam miłego dnia. Dupka za słupka też. Jeszcze ten e, Anyżek zawsze tak jak ja jestem, to on zamyka oczy. Anyżek. No, co to za zamykanie oczu? Nie chcesz na mnie patrzeć? Ja na ciebie chcę, wiesz? <laughs> Są super. Ale one naprawdę żyją, to nie są figurki kotów. Uwierzcie mi. A, coś. Nie. Naprawdę żyją. <clears throat> Pa.